Zapraszam.
Cześć, mam na imię Irena, jestem alkoholiczką. To ja Wam bardzo dziękuję, że mogę tutaj być i mogę podzielić się swoim doświadczeniem. Tak jak było w refleksjach i tym, co było czytane, będę mówiła tylko i wyłącznie o swoim doświadczeniu i ewentualnie o moich przemyśleniach w czasie swojego pobytu w AA. Ja jestem w AA około 6,5 roku. I teraz powiem krótko o sobie, jak to się zaczęła ta moja droga z alkoholem i jak tutaj trafiłam. Tak jak pewnie wielu, wielu z Was, jestem z rodziny dysfunkcyjnej, moja mama jest alkoholiczką, tata również był alkoholikiem. W mojej rodzinie w ogóle jest skłonność do popadania w tego typu nałogi. Mój pierwszy kontakt z alkoholem miałam około 17 lat. Dzieckiem byłam dosyć takim właśnie spokojnym, wycofanym, grzecznym, bardzo płaczliwym i nadwrażliwym, o tak bym to nazwała, do pewnego wieku. Natomiast gdzieś w wieku 17 lat po raz pierwszy sięgnęłam po alkohol. Pierwsze dwa razy efektu wow specjalnie nie było, natomiast potem już się zaczęła chyba faza uzależnienia. Mi się wydaje, że w wieku 18 lat byłam już osobą uzależnioną. Ja w ogóle u siebie nie pamiętam tej tak zwanej fazy przejściowej. Nie wiem, czy się mogłam zatrzymać, czy się nie mogłam zatrzymać. Natomiast od początku było to dla mnie właśnie ucieczka, po prostu uwielbiałam efekt działania alkoholu, uwielbiałam to, jak się czułam, jak zyskiwałam pewność siebie, jak zaczynałam pasować do towarzystwa. I nie chciałabym tu jakoś tam specjalnie o tym swoim piciu opowiadać, natomiast pomimo, że bardzo szybko zorientowałam się, że nie piję tak, jak piją inne osoby, bardzo szybko zaczęłam szukać tego alkoholu. W wieku 21 lat mój tata wyjechał do Niemiec, zamieszkałam sama. I już pamiętam wtedy, że kupowałam alkohol, żeby się po prostu samodzielnie napić. Dla mnie największą frajdą było szukanie okazji do tego, żeby ten alkohol występował. Natomiast niekoniecznie moje ówczesne koleżanki czy przyjaciółki odnajdowały się w moim towarzystwie. I to spowodowało, że ja bardzo szybko zostałam jako bardzo młoda osoba pozbawiona całkowicie znajomych, zresztą na własne życzenie. Dlatego, że o ile kiedyś jako dziecko nie mówiłam zupełnie nic, co się działo u mnie w domu, uważałam to za coś wstydliwego, o tyle przyszedł taki moment, Że ja weszłam w permanentne użalanie się nad sobą. Nikt nie był taki nieszczęśliwy, nikt nie miał tak źle jak ja. A jeszcze dodam, że w wieku 18 lat weszłam w pierwszy przemocowy związek. No bo tak to jak to jest charakterystyczne dla ludzi, którzy są z dysfunkcyjnych rodzin, bardzo szybko, bardzo często, najczęściej wikłają się również w dysfunkcyjne związki. Weszłam w związek przemocowy, tam była przemoc fizyczna, byłam bita, była przemoc psychiczna. Natomiast ja zachowywałam się po prostu, w tej chwili nazwę to lekkomyślnie, tak, ponieważ za każdym razem, czy byłam bita, czy byłam poniżana, za każdym razem wracałam i na przykład pamiętam momenty, że modliłam się wtedy do Boga, no żebyśmy się zeszli z powrotem, tak. No i tak się działo, ten związek trwał 3 lata, 4 miesiące później poznałam swojego pierwszego męża, który okazał się alkoholikiem. Na szczęście przemocy tutaj nie było, dosyć szybko zaszłam w ciążę, okazało się, że to jest ciąża bliźniacza. I zaczęły się schody z moim mężem, który no po prostu, na którym nie można było polegać. Ja już w tym momencie byłam w fazie agresji. To znaczy ze spokojnej bardzo osoby stałam się furiatką. Wybuchałam z byle powodu, miałam nieustające huśtawki nastrojów, stawałam się nieobliczalna i lata mojego małżeństwa poświęciłam na walkę z alkoholizmem mojego męża, wiedząc, że nie piję normalnie, a jednocześnie cały czas miałam chyba jakieś ogromne wyparcie, że ja jestem alkoholiczką. Nawet potrafiłam szukać dla mojego męża pomocy w AA, natomiast w ogóle nie przyszło mi do głowy, żeby tej pomocy szukać dla siebie. Cierpiały oczywiście na tym moje dzieci, bo dom był niestabilny, było dużo, dużo awantur, nigdy nie wiedziałam, czy mój mąż te dzieci z przedszkola odbierze, nie wiedziałam, czy przyjdzie w ogóle do domu, czy przyjdzie na noc. Prowadziliśmy wtedy wspólnie firmę, więc jakby tutaj te trudności były podwójne. Cały czas mi się wydawało, że piję, bo on pije. Piję, bo miałam trudne dzieciństwo, spowodowaną różnymi przeżyciami z mojego dzieciństwa i z mojego małżeństwa. Kiedy miałam 30 lat, mój mąż został zamordowany, zostałam sama z dwójką dzieci. No i jak łatwo się domyśleć, problemy z moim piciem się nie skończyły, natomiast zaczęły się problemy jeszcze większe, ponieważ to był taki czas, kiedy ja zaczęłam już pić codziennie. I to jest taki czas, kiedy To, z czym było mi się bardzo trudno pogodzić, ponieważ moje córki miały wtedy 8 lat. Ja nie bardzo miałam właściwie gdzie się zwrócić, bo moja mama była w bardzo silnym uzależnieniu. Pół roku później nagle zmarł mój tata. Musiałam wyprowadzić się z domu, jednocześnie firmę, którą prowadziłam, zaczęła przynosić straty, ponieważ były kradzieże i tak dalej. Zostałam jakby na duże sumy okradziona wtedy. Jakby ten mój świat się załamał. I wtedy ja jako matka kompletnie nie stanęłam na wysokości zadania. Jak patrzę na dzisiaj na moje dorosłe córki i wiedząc to, co wiem dzisiaj, widzę w nich ogromny taki potencjał takiego dziecka DDA, dzieci DDA. Są wspaniałymi osobami, dzięki Bogu nie piją w ogóle, natomiast no widzę krzywdę, jaką im w pewien sposób wyrządziłam, znaczy w pewien sposób, zdecydowanie im wyrządziłam. Mniej więcej po kilku latach poznałam swojego drugiego męża, który alkoholikiem nie jest. I cały czas gdzieś tam piłam. Natomiast mój mąż się w ogóle, nie wiem jak to się zadziało, że w wieku 30 lat wiedziałam, że ja już nie jestem w stanie w wieku 31 lat w ten sposób funkcjonować, ponieważ to, jak ja się zachowywałam po alkoholu, było całkowicie niezgodne z moim kodeksem moralnym, jaką jestem osobą bez alkoholu. I ta sprzeczność, <clears throat> ta dwojakość mojej natury, ona mnie po prostu, o jaki piękny piesek, zabijała. Czułam się fatalnie, popadałam w depresję, w agresję, poszłam gdzieś, sięgnęłam, poszłam do psychiatry, dostałam leki. Natomiast ja się w ogóle nawet nie przyznałam lekarzowi, że ja piję, czy piję za dużo. Na moje nieszczęście lekarz powiedział, że jestem jakąś wyjątkowo zrównoważoną osobą i konkretnie mówiącą i myślącą, co mi dało kolejny czas jakiś taki do tego, żeby utwierdzać się w tym przekonaniu, że ze mną jest wszystko w porządku. W wieku 30 lat postanowiłam się zaszyć. Poznałam właśnie wtedy w tym czasie swojego drugiego męża. Spotkaliśmy się gdzieś tam na weselu takim, gdzie byłam w stanie, no że tak powiem, wiadomo jak to na weselu. Przyszliśmy do mnie, potem pierwsza randka, a pierwsze co mu wypaliłam, słuchaj, ale ja się zaszyłam, nie? Chłopak w ogóle 6 lat ode mnie młodszy, ja wdowa z dwójką dzieci, ja mu z takim tekstem i o dziwo on przy mnie został. I co jest jeszcze dziwniejsze, spędziliśmy ze sobą kupę lat Ja gdzieś tam piłam, a kiedy mu powiedziałam, że poszłam do AA, to był zszokowany, że jestem alkoholiczką. Bo no stereotyp, tak? Taki stereotyp, że alkoholik to musi gdzieś tam leżeć, robić pod siebie na ławce i tyle. Natomiast ja ten alkohol gdzieś tam ukrywałam, jak na przykład siadałam z nim, załóżmy, żeby się napić, no to nie wiem, mieliśmy po dwie butelki piwa, ja miałam kilka ukrytych i on się dziwił, dlaczego ja mam taką słabą głowę. Natomiast już nie będę się rozwodziła, bo sami wiecie, jak to z nami jest i jak się pije. Natomiast to małżeństwo, co mi pokazało później trzeźwienie, że ja jestem osobą przemocową, że ja cały czas w związkach stosowałam przemoc psychiczną, że mężczyźni, którzy łącznie z moim pierwszym mężem, który byli ze mną w związku, tak naprawdę przeżyli piekło, bo ja byłam nieobliczalna. Ja nie potrafiłam, ja nie wyniosłam z domu szacunku do mężczyzn, więc ja tych mężczyzn po prostu nie szanowałam. Żyłam cały czas w takiej postawie, że ja wiem wszystko lepiej, ja wszystko potrafię zrobić i nim mój mąż był w stanie w ogóle cokolwiek, nie wiem, załatwić, czy na przykład załóżmy robotnika, ja już to miałam zrobione, bo ja wszystko musiałam mieć już natychmiast i na teraz. I nieważne było, czy to ma w ogóle sens, czy to nie ma sensu. Jeżeli ja sobie postanowiłam, że to ma być już, to miało być już. I ten mąż mój nawet nie miał szansy, żeby cokolwiek zadziałać, bo już to zrobiłam, a potem się piekliłam, awanturowałam, że tak naprawdę to on nic nie robi. I wszystko jest na mojej głowie, bo ja byłam typem męczennicy, tak, która pierze, gotuje, sprząta, zarabia, wychowuje dzieci i jednocześnie noszę spodnie. W międzyczasie jeszcze urodziłam dwójkę dzieci, mam w tej chwili czwórkę dzieci, córki mają 32 lata, dzieci z drugiego małżeństwa córka ma 19 i syn 15 lat. Najmniej oberwał, że tak powiem, rykoszetem mój syn, który kiedy, jak miałam 9 lat, przestałam pić. Córka średnia również ponosiła jakieś konsekwencje, natomiast ona była taką dziewczynką zawsze bardzo twardą, jej zawsze przeszkadzało moje picie. Głośno o tym mówiła, miałyśmy bardzo, bardzo trudną relację, ponieważ nasze charaktery się bardzo różniły. Ja teraz to widzę, że ja na tamten czas nie umiałam akceptować tego, że ktoś jest inny ode mnie. Czyli jeżeli moja córka miała zupełnie inny charakter, ja nie umiałam tego zaakceptować, nie umiałam funkcjonować, jej zachowania budziły we mnie agresję. I tak sobie płynęły te lata, gdzieś tam Między właśnie tą agresją, smutkiem, poczuciem beznadziejności, czasami chodziłam do kościoła, czasami, z tym, że nie byłam osobą specjalnie wierzącą. Chodziłam do kościoła na zasadzie traktowania Boga jako złotej rybki. Ty mi daj to i to i to, no bo ja mam taką wizję, że ja tego chcę i ja chcę to teraz i ja wiedziałam najlepiej, co jest dla mnie dobre i czego ja chcę. W ogóle nigdy się nie zastanawiałam, czy to będzie również dobre dla kogoś z moich bliskich, czy to będzie dobre dla... Znaczy mnie w ogóle nie interesowało, tak? To ja przemoc stosowałam nawet w najmniejszych rzeczach. Jeżeli ja miałam ochotę, nie wiem, pojechać na przykład nad morze, to dla mnie nie miało znaczenia, że mój mąż na przykład nie lubi morza, tylko lubi Mazury. Mazury kochamy oboje, no ale ja chciałam jechać nad morze i nie było dyskusji. Za pomocą manipulacji, za pomocą awantur ja zawsze osiągałam swoje, znaczy no nie zawsze, ale osiągałam swoje. I tak to, wiecie, trwało to moje picie prawie 30 lat. Aż któregoś dnia ja już byłam tak przeczołgana po prostu samą sobą, tym, że ja nie jestem w stanie ze sobą wytrzymać tej huśtawki od poczucia tym, że jestem kimś całkowicie beznadziejnym, głupim, bezużytecznym, do huśtawki, gdzie traktowałam wszystkich z góry i czułam się kimś lepszym, aczkolwiek zupełnie nie wiem dlaczego. I któregoś dnia po jakiejś tam imprezie, na której nic się nie zdarzyło spektakularnego, bo robiłam gorsze rzeczy, stwierdziłam, że ja po prostu nie wytrzymam. Zaczęłam się modlić, ale w jakiś taki rozpaczliwy sposób. Zaczęłam wyciągać jakieś książki o jej świętej Ricie, wszystko, co mi wpadło w rękę, zaczęłam czytać i modlić się. I któregoś dnia stwierdziłam, że idę do AA. Poszukałam, przeczytałam wszystko w internecie, bo ja bardzo dużo czytałam i pewnie myślałam, że mnie to jakoś tam uzdrowi. Skontaktowałam się z AA, poszłam na swój pierwszy meeting. Byłam przerażona, spóźniłam się, stałam pod tymi drzwiami i pamiętam do tej pory, jak stałam pod tymi drzwiami, trzęsłam się. Wiedziałam, że jestem spóźniona, chciałam uciekać, ale jednocześnie coś mi w głowie mówiło, że jeżeli ja tutaj nie wejdę, to ja już tutaj nigdy nie wrócę. Przyszłam, miałam to szczęście, że trafiłam na bardzo fajny meeting. To był meeting programowy, tak zwany programowy, gdzie mówiło się o rozwiązaniu i programie 12 kroków. Kiedy przyszłam do AA, ja miałam tylko jeden cel, przestać pić i uważałam, że to zakończy wszystkie moje problemy, jeżeli by mi się to udało, a od razu zaznaczam, że nawet idąc do AA, nie wierzyłam kompletnie, że mi się to uda, bo dla mnie to była rzecz poza moim zasięgiem. Ja nie znam wakacji, wyjazdu, wyjścia, imprezy, czegokolwiek bez alkoholu. Więc poszłam, bo poszłam, natomiast nie wierzyłam, że to się uda.
Dziewczyny mnie zabrały na herbatę po meetingu, opowiedziały mi o programie 12 kroków, że to jest coś, co pomaga. Ja oczywiście poopowiadałam, że ja o alkoholizmie wiem wszystko, ponieważ mój mąż pierwszy był alkoholikiem, moja mama, mój tata, mój brat jest alkoholikiem i tak dalej, więc ja tak naprawdę na ten temat wszystko wiem. Pouśmiechały się pod nosem. Na dobrą sprawę, wiecie co, ja po 2 tygodniach byłam już na programie. Na dobrą sprawę sponsorka została mi w pewien sposób podstawiona. To była dziewczyna 10 lat ode mnie młodsza, byłam jej pierwszą podopieczną. Powiedzieli, że to jest dobre rzecz, żeby robić, no to robiłam, tak, nie dyskutowałam. Mam to wielkie szczęście, że obsesja picia została mi odebrana od pierwszego meetingu. Nigdy od tamtej pory się nie napiłam. Ale już jeśli chodzi o zmiany, o program, o cały ten proces, to już nie poszło tak łatwo. To znaczy zawsze było 1000 razy lepiej niż było w czasie picia, ale dopiero teraz widzę, że kilka lat pierwszych ja pomimo, że robiłam postępy, nadal to nie były takie postępy, jak ja bym chciała. Ja nadal gdzieś tam miałam oczekiwania, znaczy ja miałam oczekiwania w swoim domu, że będę tak jak inni mówią na meetingach, ojej, że jak ty trzeźwiejesz, w ogóle jak ty się zmieniasz. U mnie to w domu czegoś takiego nie było. Moje dzieci mówiły nawet, że ja się nie zmieniam. Wydawało mi się jeszcze to, co mnie rozkładało. Ja uważałam, że jak ja przestanę pić, przyjdę do swojego męża i powiem, słuchaj, ja nie piję, to on powie, nie jest alkoholikiem, cudownie kochanie, to ja rzucam alkohol, ja nie będę z tobą pił, to ja cię teraz będę wspierał i nic takiego nie nastąpiło. A ponieważ ja mam niestety coś takiego, że i to ciągnie mi się od dzieciństwa i do końca program mi tego nie zabrał, jeżeli osoba, którą kocham, która jest mi bliska, pije, to coś mi to robi bardzo. I niekoniecznie sobie z tym radzę. Więc boksowaliśmy się dosyć długo z tym. Dosyć długo przejawiałam nadal te przemocowe zachowania. I wiecie co, kiedyś mój mąż, kiedy dało się już ze mną chyba rozmawiać, usiadł i mi powiedział, słuchaj, ja to się ciebie boję. Ja tobie się boję nawet powiedzieć, że ja idę do babci, bo ty jesteś nieobliczalna. I to mnie tak przeraziło, że coś się we mnie przestawiło. To było 3 lata temu. I chyba wtedy był największy przełom w moim życiu, bo ja już się chyba od tamtej pory z moim mężem tak naprawdę nie pokłóciłam. Nie wpadam w furię, nie wpadam w agresję.
Ale chciałam powiedzieć jeszcze o tych 12 krokach. Ja program zrobiłam 2 razy. Pierwszy raz zrobiłam z pierwszą sponsorką, natomiast myśmy się bardzo zaprzyjaźniły. I to spowodowało, że gdzieś tam zaczął się program rozjeżdżać, a bardziej skupiłyśmy się na tym, na relacji koleżeńskiej. I jak ona zaczęła mieć poważne problemy w domu, to ja się skupiłam na tym, żeby jakoś tam ją wspierać i pomagać, a za mało było programu. Moja sponsorka zapiła po 6 latach i ja postanowiłam na nią czekać, ale w tym czasie już sponsorowałam i miałam takie dwie podopieczne, z którą z jedną zadarzyła się dosyć taka toksyczna sytuacja, tak? I to mnie zaczęło gdzieś tam rozwalać. Ja się zaczęłam wtedy sponsorować sama, bo już nie chciałam zawracać mojej pierwszej sponsorce głowy. Ja się po prostu gdzieś tam rozpadłam. Zaczęłam płakać i mój mąż mówi, słuchaj, czy ty nie możesz pójść i poprosić kogoś o pomoc? I wtedy poprosiłam drugą dziewczynę, tak, o pomoc, o to, żeby przeprowadziła mnie przez kroki. Okazało się, że ona ma takie same doświadczenie. I zrobiłam program jeszcze raz, trochę inną metodą, krótszą. Natomiast zaczęły się dziać cuda. W tej chwili, jeżeli trafia mi się gorszy czas, to za każdym razem ja wiem, że to jest coś, co spowoduje, że ja gdzieś tam pójdę kawałek wyżej, że ja się dowiem jakiejś nowej rzeczy. Stałam się osobą bardzo wierzącą, w ogóle niereligijną, nie chodzę do kościoła, szukam tej duchowości w przeróżny sposób. Czuję się zaopiekowana, czuję się bezpieczna. Mam w tej chwili identyczną prawie sytuację, jaką miałam. Ja miałam jeszcze strasznie rozbuchany problem poczucia bezpieczeństwa materialnego. Ja miałam po prostu wiecznie paniczny lęk, że mi zabraknie, że nie będę miała, że stracę pracę. I byłam w podobnej sytuacji jak teraz, kilka lat temu, z 8 lat temu, to jeszcze było przed programem. Ja piłam non-stop, ja zmarnowałam wakacje moim bliskim, ja szalałam wtedy, a dzisiaj ta sytuacja ma miejsce, dla mnie to jest okej. To jest tylko oznacza, że to ma dokładnie tak być, ponieważ z tego się urodzi coś dobrego, bo zawsze z każdej rzeczy wychodzi coś dobrego. I dzisiaj jak opowiadam o swoim życiu, o wielu różnych sytuacjach, o których oczywiście też nie powiedziałam, kiedyś uważałam, że spotkały mnie tragiczne rzeczy. Dzisiaj w ten sposób w ogóle nie patrzę, nie mam komfortu użalania się, nie mam kompletnie żalu do nikogo z osób, które kiedyś uważałam mnie skrzywdziły, bo rozumiem, że nie potrafiły inaczej. Tak samo jak ja skrzywdziłam swoje dzieci nie dlatego, że ich nie kochałam, tylko na tamten czas po prostu nie potrafiłam inaczej.
Potrafiłam sobie wybaczyć, potrafiłam uwolnić się od poczucia krzywdy, poczucia winy, a poczucie winy mnie miażdżyło, bo ja nigdy nie żyłam tu i teraz, ja zawsze żyłam albo w poczuciu krzywdy, albo w poczuciu winy, albo w lęku. I to były trzy stany, które towarzyszyły mi przez cały czas. I jeśli chodzi o... Chciałam coś powiedzieć a propos jeszcze cudu, jaki dał mi program, tej absolutnej akceptacji. Ja nie mam w ogóle w sobie lęku. Właśnie z każdej rzeczy, a już wiem, każde doświadczenie, które przeszłam, każde, nawet to najgorsze, jest dla mnie tylko doświadczeniem. Ja opowiadam, jakby to było w ogóle nie moje życie. Mnie to zupełnie nie boli, natomiast w momencie, kiedy sponsoruję, a jest to dla mnie najpiękniejsza służba, jaką mam i najpiękniejsza służba, jaką można robić, i mam dużo doświadczeń, to jest tylko to, że ja mogę komuś pomóc, że moje doświadczenie może komuś pomóc. I wiem, że wszystko, co się wydarzyło, właśnie wydarzyło się po to, żebym była tutaj, gdzie teraz jestem, żebym mogła gdzieś nieść to posłanie, żebym mogła z dziewczynami, które sponsoruję, powiedzieć, słuchaj, ja wiem, ja to przeżyłam, tak? Ja wiem, co to jest przemoc, wiem, co to jest żałoba, wiem, co to jest bicie i wiele, wiele innych rzeczy. I ta droga, nawet jeśli chodzi o sponsorowanie, to też jest cały czas płynne. Inaczej sponsorowałam na początku, kiedy gdzieś tam w tym swoim zapętleniu uważałam, że moja chyba ta właśnie ten brak pokory kazał mi mówić, jeżeli ktoś na przykład szedł pić, myśleć, że mogłam więcej, że mogłam inaczej, że mogłam zrobić, powiedzieć, że mogłam uratować i ciągle zapominałam, że to w ogóle nie ja robię. Teraz, dzisiaj ja wiem, że ja faktycznie jestem tylko pośrednikiem. Wiem, że ciągle nad czymś muszę pracować. Ostatnio zauważyłam, że muszę pracować nad postawą miłości do drugiego człowieka. Nad empatią i miłością, dlatego że ja gdzieś to w ogóle po drodze zgubiłam. Ja zamroziłam swoje uczucia. Ja mam bardzo trudną relację z moją mamą, która co prawda nie pije, ale jest alkoholiczką i jest w ogóle osobą bardzo, bardzo trudną i bardzo toksyczną. I jak ja miałam się z nią spotkać, to we mnie się po prostu wszystko spinało. Jak ja miałam do niej pójść, to robiłam właściwie wszystko, żeby tego kontaktu mieć jak najmniej. Zmuszałam się, żeby coś zrobić, robiłam coś, bo uważałam, że powinnam, ale we mnie się wszystko spinało. Aż nagle, nie wiem, 2 tygodnie temu Powiedziałam, słuchaj, ja przyjdę ci posprzątam, zaniosę ci zakupy i nagle zaczęłam o niej myśleć o jak człowieku bardzo chorym. No bo ktoś, kto jest tak bardzo toksyczny, znaczy to już wiem nie od dzisiaj, tak, no to jest zupełnie jasne, że jak ktoś jest taki toksyczny i taki złośliwy, no to nie dlatego, że jest szczęśliwy, tak, tylko dlatego, że jest bardzo nieszczęśliwy. Ludzie szczęśliwi są po prostu uśmiechnięci i mili. I mówię, i pomyślałam sobie, idź ty do tej matki i ty z nią po prostu porozmawiaj. Przecież, bo ja to tak wpadałam, byłam od razu znerwicowana, coś tam warczałam pod nosem i wypadałam. Poszłam, słuchajcie, wzięłam się za to sprzątanie, które było w ogóle mało ważne. Powygłupiałam się z nią, wypiłam kawę i miałam poczucie, że to było to, co powinnam była zrobić. Taka mała, prosta rzecz. Czyli po prostu ja mam być. Ostatnio mój mąż miał 3 dni temu 50. urodziny i postanowiłam mu zrobić niespodziankę, przyjęcie niespodziankę. I po raz chyba pierwszy bardzo się zaangażowałam i bardzo chciałam, żeby on miał po prostu dobry dzień, żeby nie oczekiwać kompletnie niczego w zamian i nie patrzeć, że on mi nigdy takich niespodzianek nie robił, tylko bardzo chciałam, żeby on był szczęśliwy, bo bardzo na to zasługuje. I jakby to wszystko się udało. Ja byłam szczęśliwa, że on jest szczęśliwy. Nawet wódkę do lodówki wsadziłam, zmroziłam i nie spinałam się z tego powodu i nie snułam wizji, co to będzie, albo będzie za dużo. Wyszło wszystko fantastycznie. No i teraz już kończąc, ja wiem, że ja jestem tu tylko po to, żeby zdobywać doświadczenie, żeby stawać się coraz lepszym człowiekiem, że ja mam być użyteczna i to jest jedyna moja misja na tej ziemi. Ja nic innego nie muszę, ja niczego innego nie muszę się spinać, tak? Po prostu mam się starać być dobrym człowiekiem, starać się służyć. I ostatnia rzecz, która jest dla mnie bardzo ważna na przestrzeni tutaj tego czasu, zachować równowagę. Ponieważ ja nie zachowywałam tej równowagi i niestety widzę to też u różnych osób. Wpadamy kompulsywnie w AA czasami. AA się staje naszym życiem, a rodzina, siedzę, odbieram, nie wiem, piąty telefon, dobra syneczku, nie teraz, nie teraz, dobra kochanie, nie teraz, nie teraz. I dzięki Bogu, jak ja teraz dziękuję mojemu mężowi, bo może on mnie nie wspierał tak, jak ja bym myślała, żeby mnie wspierał, on mi nie przeszkadzał. On mi nigdy nie przeszkadzał chodzić na mityngi, odbierać tych telefonów. I to już jest najważniejsze, najwięcej, co on ma dla mnie zrobić, ale właśnie, żeby pamiętać, na pierwszym miejscu zawsze nam się mówi, działaj, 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 ale każdy jest z nas na różnym etapie życia.
I nie zawsze możemy działać tak samo. Ja nie mam być w amoku, ja nie mam wszystkiego zostawić, bo ja mam, nie wiem, robić 500 sugestii i moja rodzina ma znowu cierpieć, bo kiedyś cierpiała, bo matka piła, a teraz cierpi, bo matki nie ma, bo przesiaduje na meetingach, odbiera 100 telefonów. No nie. Równowaga, równowaga i jeszcze raz równowaga. Ja mam szukać nie więcej działać, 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 tylko ja mam mieć więcej siły wyższej. A mam działać tak, na ile potrafię, na ile mogę na ten moment i nie wbijać sobie do głowy, że jeżeli ja dzisiaj, nie wiem, po prostu nie mogę, bo jestem bardzo zmęczona, czegoś nie zrobię, to natychmiast mój świat się zawali i moje trzeźwienie pójdzie w dupę, tak już jest wszystko, bo ja mam taką tendencję, tak, że ja zrobię 100 rzeczy dobrze, jedną zrobię niedobrze, to wszystko już jest do dupy, nie? Ja jestem do niczego, wszystko jest do niczego. I ja nie mogę w takim schemacie działać, przynajmniej ja. Mam robić swoje, ale z umiarem, z głową, bo to będzie kolejna kompulsja, a sobie bardzo łatwo, alkoholizm sobie też można zastąpić właśnie tym kompulsywnym działaniem na rzecz AA, czy. Tak, to jest to samo, tak jak zakupy i tak dalej, i tak dalej. Czyli żeby zachować ten zdrowy rozsądek. Ale to jest, mówię, to jest moje takie przemyślenie, nie tylko moje, nie wiem, może i niezgodne z prawdą, może rzeczywiście trzeba więcej działać. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.